Siema, siema, to Wallon nagrywa, gramy sobie w Star Wars i jak coś będziemy grać na single player i na Galaxy Question. I będziemy grać na... No, to zgadnia. Bo chyba nikt nie zgadnie, bo ja to będę wybierać chyba przez jakieś parę minut. Tylko szukam teraz. Ale nie mogę tego znaleźć. O. No właśnie. I to, co jest, to będzie dobre. I będziemy zaczynać dopiero teraz. Okej. Gdzie my jesteśmy? My jesteśmy tutaj pewnie.
Building under construction.
Tak, building. Wybuilduję ci coś fajnego.
Vehicle in production. Unit cancelled. Vehicle in production.
Robimy miazgę. Ja teraz będę robić miazgę tymi.
Y-Wing Squadron reporting.
Constructing.
Okej, jeszcze sobie wracamy.
Y-Wing Squadron reporting.
Dlaczego? Dlaczego?
Y-Wing Squadron reporting.
Dlaczego to jest coś takiego, jak ktoś chce sobie, nie wiem, wysłać coś?
Y-Wing Squadron reporting.
Nie wiem. Ja w ogóle nie wiem coś.
Y-Wing Squadron reporting.
Sobie teraz myślę.
Construction complete.
Leia. To jest serio? Serio?
Unit in production.
Serio to jest Leia. Really?
Y-Wing Squadron reporting.
Nie wiedziałam, że to jest Leia. Tak wygląda dziwnie.
Y-Wing Squadron reporting.
Nigdy nie widziałam.
Y-Wing Squadron reporting.
Ja robię taką armię bombowców.
Y-Wing Squadron reporting.
Zobaczymy, co się stanie. Tylko damy na D ten. Wiecie na co. Na to.
Constructing.
To ulepsza i się to też się ma ulepszać.
Beginning construction.
Jakieś parę.
Construction complete.
Dobra, jest jeden gościu jest.
Construction complete.
Tak. Albo, poczekajcie. Ono nie idzie.
Tactical battle imminent.
Czemu? Czemu? Why? Dlaczego? Co? Czemu? Why? Why? Dobra, mamy chyba to sobie. Dobra. Tak mi się wydaje.
Destroying key elements of the enemy's forces is an optimal tactic.
Tak, pewnie.
Try to separate the defending units to pick them apart.
Tak, wiem.
Increase to full throttle.
Roger.
Keep your eyes open for those fighters.
Po pierwsze to jest taktyka. Okej, mamy bardzo dużo działka. Mamy bardzo dużo fighterów i bombowce. Możemy się zawrócić, ale tak chcę mu...
There they are.
Stopuj, stopuj, stopuj. I strzelamy do nich. Tak, albo już nie gońcie.
I'm on my way.
Idźcie, idźcie, idziemy dalej. Jak oni zawrócą do nas, to strzelamy. Ja wiem o tym, że... To trzymać. Rozwalać, rozwalać. Okej.
I don't know about this.
Picking up signal.
Ok, dobra. Ok, rozwalić się. Rozwalić. Rozwalamy.
Y-Wing squadron reporting. Target those lasers.
Target.
Hit the engines.
Silniki.
Moving.
Dobra. I... W ogóle co to jest? A, assault. Nie wiem co to.
All right, I'll give it a try. Heading in.
Okej, rozwalamy ich. Rozwalamy ich. Okej, zaraz się to rozwali. Za to. Okej, drugi. Dobra, chyba spadnie do planety, mi się tak wydaje, jak to rozwali się. Okej, rozwalamy dalej. Shields. Hangar, rozwalany. Lewy hangar. I... Shields zaraz się rozwali. W sumie się teraz rozwali się w sumie teraz. No, dokładnie teraz. I nie ma już silników, już się poddaje. Nie wiedzą, co zrobić, ale strzelają dalej. Pierwsza sterownia chyba gdzieś jest tam. Dobra, to jest ginie i tak. I spada. Spada na dół, dobra. No to wygląda, jak spada to na dół. To wygląda, jak spada na dół. Wszystkie części idą na dół albo wybuchają.
I co? Zobaczymy, jak to spada. Czemu nie ma jeszcze końca? No to idzie idealnie w tą planetę. Gdzieś się nawet pocięła. To się pocięło, serio? Tak, ucięło chyba skrzydło lewe, tak, jak widzę, no. W sumie widzę. I to spada, tak. Lewe skrzydło leci na bank tam, będzie. Gdzieś tam. A to, ta wielka część będzie tutaj. Tu będzie. Gdzieś, nie, gdzieś tutaj będzie. Dobra, ale
Y-wing standing by. Starting my run.
rozwalać.
All right.
Standing by. Readying weapons.
No i jak widzicie, to spadło? Czy wybuchło? To spadło, tak. Ale tak szybko? Nie, to wybuchło.
Reporting in.
O, rozwalają. Rozwalić.
Acknowledged.
Strzelać.
I'm on it.
Shield.
Yes, Commander.
Dobrze.
The enemy has been defeated.
Dobrze. Mieliśmy tego. Mieliśmy tarczę. No, rozwaliliśmy im. Okej, no i... No i dobrze. To rozwaliliśmy im bazę. Rozwaliliśmy im bazę. Rozwaliliśmy im bazę. BB-8, what? O nie! Dlaczego to jest to? Czemu? Aha, dobra, nie znikam. Lecą. I lecą, rozwalają. Chyba wszystko nie rozwalą.
A larger force doesn't always guarantee victory.
O nie.
Use tactics to your advantage and remove the defending position.
O nie. Dobra, ja chyba zaraz przyjdę jakimś statkiem wielkim i rozwalę ja. Dobra, sprawdźmy, rozwaliliśmy kogoś może.
I can fly anything.
Jedź.
The enemy is approaching.
Rozwalać. Oj, ja się to źle czuję.
Your orders? Changing course to intercept.
Rozwalać! Rozwalać! Rozwalać się. Rozwalić.
I should be there any moment now.
Ok.
We got a lot of company!
Wiem? O nie. O nie. To będzie najgorzej.
Bombers at the ready. Torpedoes armed. Take down those shields.
Shield, dawaj się. Dobrze. I rozwalają.
Directing all fire on the shield generator.
No, jak rozwalą jakieś, jak będziemy mieć mało tego.
Primary target is the shield generator.
Ej, a my chyba wygramy. Ej, dobrze robimy. Powiem.
Going for the engine.
Okej, rozwalamy.
Fire on their shield generator. Going for the lasers. Directing all fire on the shield generator.
I leci, leci. Dobrze. Na kolejny.
Destroy the engine.
Okej. Jest dobrze. Idealnie to robię. Jaki, no nie dopuścimy, że oni poszli sobie.
Fire on their shield generator.
Oni mają tutaj zostać i rozwalimy ich.
Shield generator.
Nie ma. Ale czemu? A, bo oni nas nie rozwalą, rozumiem. Albo rozwalą? Nie wiem.
Fire on their shield generator.
Dobra, strzelaj. Dobra, część odpadła. Do kolejnego.
Directing all fire on the shield generator. Going for the engine.
Weź, pomagaj im.
Y-wing here.
I strzel. Okej, strzelają. Idealnie, idealnie. Trafi, trafi. Dobrze.
Weapons charged.
Kolejny generator.
Moving to attack position. Attack.
Dobra, i ostatni generator. I rozwalamy ich. Rozwalamy ich całkiem już. I teraz rozwalamy ten statek. I musimy znaleźć jakiś... Który statek jest bardzo dobry? Który? Nie, nie wiem. Dobra, rozwalamy ten statek, nie obchodzi mnie to.
Form up.
Panie, gdzie ty jesteś? Rozwalaj ich.
Awaiting orders.
Dobra, rozwalimy ich.
The laser banks are your primary target.
Turbo.
Target those lasers.
I...
Open fire!
Dobra, rozwaliliśmy. Dobrze. Nie straciliśmy żadnego gościa. Ej, trafiamy dalej. Nie mają żadnego generatora. Dobrze, że wykombinowałem coś takiego. Najpierw silniki, generator i wtedy. No ja nie wiedziałem, że my go ich pokonamy. Myślałem, że przegramy w tą bitwę. Ale dobra, ten statek spada już na dół. Musi jakaś... Czekajcie. Dobra, ten statek spada byle gdzie. Okej, strzelają. Damy radę. Damy radę?
The laser banks are your primary target.
To. Dobrze. I rozwalamy tą część. Tą część. Dawajcie tą część, szybciej. Jak się to używa?
Copy.
I zaraz się rozwali ten. Hangar rozwalony. W sumie już się zaraz rozwali. I to pójdzie chyba do tego. Jeden już poszedł do tego. W sumie idzie. A tamty? A, tamty obok tego. Dlaczego ja tego widzę? Aha, okej, tamty wybuchnął. I ten leci już.
Attacking target.
Leci. O, już chyba przeszedł. Tak troszeczkę przeszedł. Już jest. Jest. Okej, może oglądamy. Patrzcie, jak to... Jakiś statek. <clears throat> Co? Nie! Chwila! Łeee! Rozwalają nam!
I copy.
Rozwalić wszystkie. Na szybciej. Oni nam rozwalą to. Dobrze. Okej. Udało się.
Flight systems engaged.
Rozwaliliśmy. WTF. Cztery statki na bombowe... Na 9... Nie, czekaj. Na 9... Czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No, 9. 9 bombowców na 4 destroyery. To równa się wygrana.
Reporting.
Jest, ale to rozwalcie go. On jest ostatni. I bomba leci.
Yes, sir.
No, strzelcie do niego może jakaś... Dobra, strzelają do niego. I co tu co zostało? Co zostało jeszcze? Jest tu, gościu, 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 tutaj był.
The BB unit. Luke Skywalker. Don't let these thugs scare you.
Szukam.
You completed my mission.
No, WTF.
We gotta keep hitting it. Another bombing run. Be ready to fire.
Dobrze, rozwalajcie.
There's light, we got a chance.
Nie.
Calculating jump to light speed.
Co? Aha, jakie to jest gówno. Powiedzcie mi, oni nie mogli nas rozwalić, bo co to ma być? Są jakieś parę myśliwców. My mamy bombowca, my mamy jeszcze tego, jak się nazywa ten gościu? Poe Dameron i co? I co się stało? Przegraliśmy. No, wytyfy. Ja mogłem przegrać, jak ja miałem bardzo dużo szans do wygrania. Jakie to jest beznadziejne. Wytyfy. Nie chce mi się wierzyć. To jest takie chujowe. Tak.
Invasion commencing.
Okej. No. No. No to super.
Choose your reinforcements.
Aha.
Maximum unit capacity.
Wow.
Our chance for victory has come at long last. Destroying the Emperor will shatter the Imperial menace and restore.
Okej. Nie znikam.
May the Force be with you.
Chodźmy.
I understand.
I speed leci. I sobie oglądamy. Albo laguje.
The rebellion is reborn today.
Ale się to tak idzie. Fajnie. Jak się tak szybko.
The enemy has been spotted.
Bombing run available.
I'm on it.
I'll follow your lead.
Co zobaczyć, co się stanie?
We are victorious.
No. To jest prawda, że wygramy.
System conquered. Building started.
I to.
Building started. Constructing unit. Unit in production.
Construction complete.
Ja chyba coś zbuduję, coś takiego.
Constructing unit. Construction complete. Construction complete.
Assault frigate here.
Construction complete.
Containment is empty.
Beginning construction.
Empty, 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 empty.
Reporting in.
Empty, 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 empty is empty, empty, empty.
Reporting in.
This is empty. Two, two, two. This is empty. P, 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 P.
Reporting in.
Beginning construction.
Because this is empty, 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 empty.
Construction complete. Tactical battle imminent.
I okej. Han Solo, może coś zrób. Wiesz co? Wiecie co? Mam taki dobry pomysł. Że wysłać tam im takie parę rzeczy fajne i niefajne. O, ale oni się będą nerwiać.
Easier than the
Tactical battle imminent.
Kur! Ale ich będę wynerwiać teraz ja. Dobra. Okej, i co? Ile? Serio.
What's on your mind?
A larger force doesn't always guarantee victory.
Nie wiem, co musimy, czy uciekamy.
Use tactics to your advantage and remove the defending position.
Okej, to jest dobra.
Fly.
Sprawa, no dobra, idziemy.
Got something you need moved?
Albo wiesz co? Nie, ja uciekam.
Affirmative.
Są jakieś trzy statki. Nie, ja uciekam, uciekam, ja uciekam. Uciekać, Reti.
Retreat in progress.
Uciekamy.
Enemy unit sighted.
Nie, nie. Uciekamy, do widzenia. Nie, ja nie chcę z nimi walczyć. Dobrze. Dobra, no to kończymy ten odcinek. Zapis sobie jeszcze tą grę. Zapis. No to jak nazwiemy tą grę? Ten save. Może. No wiem, mam co. A przecież mam pomysł. Czekaj. Star. Nie pytajcie sobie, tam dałem tą szóstkę, bo jak chcę zamiast E, A, to dałam tą szóstkę i chce mi się tak zostać. Tak fajnie wygląda. Okej, saving. I jak wywali tą grę teraz, to ja już skończę. Bo i tak teraz kończę, bo.
Bo mi się chce to kończyć teraz dopiero. Teraz muszę czekać. Czekamy. No wiecie co? Pożegnam się w sumie teraz chyba. No to jak coś... Okej, game save. No to jak coś, dajcie łapkę w górę i suba. Jak dacie 5 łapek w górę, to będzie kolejny odcinek. A jak coś, jak chcecie, że War Thunder będę nagrałem tą grę, to dajcie łapkę, 5 łapek w górę, bo zapomniałem to powiedzieć. Po prostu. No to pa pa.